Oj Wojtek nowy, no też bym zobaczył. Ej, no co jak co wam powiem, ostatnio nawet na offstreamie sobie obejrzałem jakiś odcinek czy dwa tego Oj Wojtka. Dobrze się to ogląda. Nie? Fajne, fajne, naprawdę.
Wardęga przedstawił rozliczenie za psiakobusa, w tym podesłał mi fakturę, aby mógł sprawdzić, ile faktycznie wydał na karmę. Arek Tańcula zawiesił wspólne programy z szalonym reporterem, ten poczuł się wystawiony przez kumpla,
Tańcula, uważałem cię za gościa z jajami. Teraz pokazałeś, co jest dla ciebie ważne. Nie zawsze to, co się opłaca, jest tego warte, a opinia publiczna nie jest najważniejsza. Jeżeli otrzymujesz hejt, ale na koniec dnia bez problemu możesz spojrzeć w lustro, to idziesz w dobrym kierunku. Trzymaj się, szalony. Będę się trzymał. Zawsze zostawałem sam na placu boju. Niby tacy kumple, ale już tutaj już nie są. Ale no właściwie to jest case, którego ja w ogóle nie śledziłem. Te suby zostały cofnięte. No dobra, już tak no, się domyśliłem, że tak może być. Dlatego jak wrzucił kolejne 50, to już tak pomyślałem. Ej, ale nie wiedziałem, że się w ogóle da cofać suby.
o czym dał znać w komentarzach. Fame MMA ogłosiło prawie całą kartę walk 17. edycji imprezy, Japczan i Medusa opowiedzieli o zarobkach streamerów, a jako że chciałem pogłębić temat, skontaktowałem się z Rybsonem, który podał konkretne kwoty. Swój koniec ogłosił również Team X3, który już od dłuższego czasu generował słabe wyniki, a ekipa WK zdradziła, ile sprzedaje miesięcznie energetyków Dzik.
Do mnie ludzie piszą, k***a. Nie no, nie no, co mam powiedzieć, k***a.
Powód? Głównie chodzi o zamieszanie wokół szalonego reportera, który ze względu na kontrowersyjne, czy też wręcz głupie ruchy w sieci wpływa na opinię o Tańculi. Arek ma dość łączenia go z jego osobą, czy też
Oj, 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 ja myślę, że akurat Arek Tańcula za daleko nie odstaje ostatnio od tego reportera.
z jego
No, ten szalony reporter to jest mocno odklejony.
aferach. Innego razu jest
A właśnie, tak myślę sobie, a może ten szalony reporter faktycznie miał jakiś bardzo zły, zły wpływ na Tańculę. I on stwierdził może, że po prostu to nie jest człowiek, którym on chce się otaczać. Ale to powinien tak wprost powiedzieć, nie?
albo parodiuje ludzi na cmentarzu i wrzuca nagranie na TikToka. Sporo tego?
No to też dziwne.
Ja bardzo często jestem podpinany pod jakieś twoje słowa, twoje rzeczy, z którymi ja nawet mówię, nawet dokładnie w tym odcinku mówiłem inne moje zdanie, to ale wy powiedzieliście, potem wy w swoim odcinku powiedzieliście.
No tak, ale oni ciągle występują razem, razem nagrywają, razem gdzieś tam na tych galach, więc ludzie ich łączą, tak jak, nie wiem, Muranów ich trochę łączy, no ale Murani to wiadomo, to akurat syn ojciec, nie? No ale no, nic dziwnego, że ludzie ich trochę łączą ze sobą.
Po tym, co tu powiedział Arek, niestety, ale stracił w oczach, czy kolega, czy przyjaciel nigdy nie powinien się od niego odwrócić, a jeszcze coś takiego mówić publicznie, widocznie chodziło o coś więcej.
Nigdy nie będzie się niego odwrócić. No nie wiem, jakby są rzeczy, po których się można od ludzi odwrócić i może być nawet to twoja rodzina, przyjaciel. I nie byłoby to nic dziwnego. Tylko nie wiem, jakie to są konkretne powody, ale w sumie on powiedział powód, jaki jest, ale może właśnie jest jeszcze więcej jakichś powodów, o których oni nie mówili.
Niestety tak jest, wszystkiego dobrego. Czy faktycznie zarobki streamerów są tak ogromne? Temat poruszył Paweł z kanału Dla Pieniędzy, który porozmawiał o zarobkach z Japczanem i Medusą.
Oho! I wyda się teraz.
Tutaj warto podkreślić, że aktualnie Japczan ma bana, a Meduza dosyć krótko streamuje na Twitchu, więc żeby zaktualizować ich informacje, skontaktowałem się z Rybsonem, który podał konkretne, aktualne kwoty. Ale zacznijmy od początku.
Najlepszy miesiąc To ile zarobiłeś?
Samego Twitcha, plus te reklamy na Twitchu.
No? Mhm.
Kurczę, myślę, że gdzieś koło 60.
Okej, a najgorszy miesiąc?
Tak jakby wszystko zsumować, potem już miałeś takie stałe współprace, no to ciężko było zarobić mniej niż 10 czy 15 tysięcy, jak miałeś stałe współpracę, nie?
Znamy widełki, jeśli chodzi o hajs, ale i tak ostatecznie każdy miesiąc jest inny.
Dużo, co?
Reklamowa
Ale wiecie, no tutaj też mówimy o największych twórcach, tak? No Rybson to jest też z Ligi Legend z największych, a Japczan, no to można powiedzieć, że jak xayoo Industries całe. W sensie, że tam jakby oni wszyscy współdzielą sobie tą publikę. Myśleli, że więcej Bubnik, ale on mówił o samym Twitchu.
polska streamerka Kasix dostała propozycję motywacyjną, gdzie Twitch za 131 godzin transmisji i 9 minut reklam na godzinę zapłacił jej 140 dolarów, czyli jakieś 600 zł. Streamer ma
A był taki hype, że to wejdzie, o, że stała kwota za reklamy, a to takie stawki wleciały, że...
kilka tysięcy subów.
Zobacz, jakie stawki za reklamy u Wardęgi.
To są Kasik, 140 dolarów, nie? A ona ma lepsze statystyki ode mnie, a moje są takie. 200, 3000, nie?
Wiecie co, może to jest coś takiego typu, że ktoś z Twitcha maczał palce w tym, żeby Wardęga miał duże.
Nie wiem, a co wtedy?
No bo to jest bardzo, bardzo dużo.
Furla
To chyba nikt takich nie ma, jak Wardęga. Nikt. Te kwoty, które tutaj ma Wardęga, no to jest ewenement. To nie było do końca grudnia.
Jaki w tym jest kurwa sens? Ona 140 za 131 godzin i 9 minut reklam, a ja 3000 za 4 minuty reklam. To w ogóle dostaję jakby z 15 razy więcej od niej? Ma to sens? Chyba nie, już wam pokazuję.
Dziwne, dziwne, naprawdę dziwne. A Twitch się jakoś do tego odnosił? Dlaczego tak się dzieje? Tak jak ma Kasix, ma wszyscy streamerzy, których znam i których pytałem, wszyscy mają takie stawki. Także to nie chodzi tylko o Kasix.
Informacje od Japczana i Medusy skonfrontowałem z opinią Rybsona, który działa na Twitchu od dobrych kilku lat, w tym aktualnie streamuje i zna konkretne stawki. Tutaj, żeby była skala odniesienia, regularnie ogląda go średnio 1700 osób, a jego content to League of Legends. Ile średnio zarabiasz w miesiąc donate'ów? 2-3 tysiące streamując bardzo dużo, około 220 godzin. W porównaniu do innych może to słabo wypadać, ale pamiętajmy, że lolowcy to straszni skąpcy. Ile średnio jesteś w stanie wykręcić
A że nie sądzę, że są strasznie skąpce, ale na przykład właśnie w CS-ie wydaje mi się, że na przykład jest chyba starsza po prostu publika, która ma często już, nie wiem, jakąś pracę, czy jakieś własne dochody. No i ich stać, na przykład to najczęściej widać na tych charytatywnych streamach. I pewnie na FIFA też jest tak. Ludzie, co oglądają FIFA, też pewnie są troszkę starsi niż ludzie, którzy oglądają Ligę Legend. I to taka chyba kolej rzeczy, nie?
ze współprac, a ile z subów? Ze współprac to różnie, była jedna gra, za którą dostałem 70 tysięcy netto za 12 streamów po 2 godziny z gameplayu. Z takich dłuższych, które miałem na przestrzeni 2 lat, na spokojnie 10 tysięcy netto. Teraz troszkę się pozmieniało i stawki konkretnie rosną. Co sądzisz o obecnych stawkach za reklamy na Twitchu i jak to u Ciebie wygląda? Reklamy to Żart, mogę potem powysyłać screeny. Jaki miałeś rekord zarobków ogólnych i ile średnio zarabiasz tylko z Twitcha? Podsumowując wszystko. Rekord to pewnie około 100 tysięcy, ale to było sporo zaległych faktur i tak dalej. Tak średnio myślę, że z 40 tysięcy, coś takiego. I teraz rodzi się pytanie, dlaczego tak wiele osób wybiera Twitcha, a nie na przykład YouTube? Odpowiedź jest bardzo prosta. Chodzi o specyficzną społeczność, której nie znajdziecie nigdzie indziej.
Twitch to jest też taka platforma, gdzie widzowie potrafią się bawić bez ciebie.
To prawda.
Nie chcę wskazywać palcem, ale no są tacy streamerzy, którzy po prostu, wiesz, leci se muzyczka, oni se grają i tam na czacie napierdalają emotkami od góry do dołu.
Podsumowując temat, na
O, to u mnie.
I słuchajcie, ile miesięcznie sprzedajecie dzików i który smak sprzedaje się najlepiej?
Cały czas tych smaków dochodzi, więc ta statystyka, możemy ją uśrednić, że to jest 800 tysięcy puszek miesięcznie przez ostatni...
Chcielibyśmy w tym roku 10 milionów, okrągło 10 milionów sprzedać, nie? Teraz spory cel firmowy, nie wiem, czy możemy powiedzieć, o co się z ludźmi założyliśmy w naszej firmie, że jak będziemy mieli 100 milionów obrotu za ostatnie 12 miesięcy, to przeznaczamy milion na premię w firmie.
Możemy.
I myślę, że to jest fajna motywacja.
materiały, a to oznacza z jednej strony
Całkiem fajna ta motywacja, ale jakby wiecie, teraz jeden film się może starać, drugi się może mniej starać i ten, co się bardziej stara, robi za tego, co się mniej stara i tak dostaną tyle samo.
Okej.
Ale to milion dla zarządu! Aha.
Czyli
No tak. Nie no, nie wiem w sumie, czy aż tak.
jeżeli taka
zdecydowanie jedną z najciekawszych walk jest starcie Ferrariego z zawodowym pięściarzem.
Aha, to jest jakiś zawodowy PM. Właśnie tak myślałem, kto to jest w ogóle ten chłop.
Tutaj wyjaśnię, że ma on potężny rekord 32-0, więc żeby wyrównać szanse, walka odbędzie się w MMA w kategorii
32-0 czy 32-0? 32 i 0, okej. Czyli ma 32 winy i 0 luzów. Bo mogą być jakieś jeszcze remisy, tak, w walkach, dlatego tak mówię, ale nie wiem, ja nie znam się na tych statystykach. Dziwna ta walka.
ja. I tutaj czuję zmarnowany potencjał, bo jednak Fabiański kontra Czarek byłoby znacznie ciekawszym zestawieniem. Oczywiście nawiązuję tutaj.
No bo o właśnie, ma fashion. O.
Końca dobiegła również trzecia edycja Team X, czyli dobrze znanej formuły na wypromowanie nowych influencerów. Pierwsze dwie edycje sporo namieszały w polskim internecie, natomiast trzecia przeszła.
Ej, co mi się wydaje, że już jest przesyt influencerów takich lifestyle'owych, a la frizowych takich, wiecie. Tego już jest za dużo, kurwa. No ale co? Nie zwraca się projekt. Bo tam jednak cały sztab ludzi przy tym pracuje. To obstawiam, że prowadzenie tego nie jest tanie.
Później była tendencja spadkowa, a przecież i tak nie było z czego odcinać. Nie pomogły nawet jakże cwane zabiegi marketingowe w postaci tendencyjnych miniaturek
To dłużej wytrzyma w jacuzzi. Rozbierasz się. Źle odpowiadasz? Rozbierasz się. Nie, no to już, szczerze, no to już jest upadlanie się trochę dla kontentu, co? Troszkę jest. Wiadomo, czasem się trzeba upodlić, no ale cały czas na tym jechać to dziwnie. Ale faktem jest to, widzowie, że w sumie, kurde, oni mimo wszystko i tak wygrali, bo oni tak, może nie, że znikąd.
Ale jako tacy mali twórcy jakoś tam się mieli okazję pokazać i łyknąć trochę. Albo może skosztować tej dziedziny YouTube'owej bardziej. I zobaczyć, czy im się to w ogóle podoba, czy oni to w ogóle lubią na taką skalę. Bo to się wydaje łatwe, ale to w sumie nie jest aż tak łatwe. Mi się na przykład wydaje, że nagrywanie filmów na YouTube, tak jak na przykład, ja nie wiem, jakby format Disa weźmy na przykład, gdzie on jest zawsze nahypowany, szczęśliwy, radosny i wow, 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 super jest, nowe gadżety, to wiecie co, no jakby ja bym chyba oszalał. Chyba naprawdę nie dałbym rady z czymś takim. Tak, wiecie, załączać taki tryb wesołego krzycha. I oni tak muszą, co film, nie? Kurde, znowu ten Jone, widzowie. No muszę kamienia wziąć. Kamień. Wzywa mnie Malphite. Wezwany na dywanik. Wjeżdża. Co ten Jone taki popularny, co? Kurwa, nie spulowałem mu. A, takie matchupy to ja mam dopracowane, widzowie. Hop. Hop. Ej, oglądałem ostatnio, chcieliśmy jakąś bajkę sobie obejrzeć na tym, na Netflixie. Jak wiadomo, jak to jest. Scrollujesz, scrollujesz, ciężko jest coś wybrać.
Witam prezesa w nowym roku.
I mi się przypomniało, że parę fajnych takich chińskich bajek oglądałem. Na przykład to Spirit Away ze smokiem coś tam, albo jeszcze jakąś taką. I mówię, nawet fajne te bajki. I tak patrzymy, jakieś Totoro jest, tam dużo nagród, to możemy to obejrzeć w końcu, nie? Obejrzeliśmy i takie gówno to było. W sensie nie była jakaś mega zła, ale naprawdę tak mało akcji było w tej bajce. Nie wiem, czy gdzieś to Totoro. To nie polecam wam jak coś. Za bardzo. Może za stary też jestem już. Ten Jony to jest niby mele, ale patrzcie, jak on połkuje, on cały czas połkuje. Wiecie, co się maksyjem takich dęciaków? W. Ale dziwna muza. Kurde, sfrizował. Wiecie co? Musimy się tu ponalać z nim. Troszeczkę. A tylko troszeczkę. Mogłem poczekać na jego R-kę i dopiero wtedy zerkować. Nie dobiłem taczki, wiem. No tutaj troszeczkę źle, trochę rzeczy źle zrobiłem. Ale spoko, spoko. Nic się nie dzieje. Mogłem mu wymusić R-kę, to na pewno. To na pewno. Może tu zobaczmy. Skacz, kangurze. Dobra, troszkę go obiłem.
Ja z Michałem na oldschoolowym bicie. Czaisz, mordo, zawsze będę na kwicie. Szare bloki, ja wciąż chodzę w te bloki. A we wtorki za ciężką pracę idę na koks. Do Fifi czaisz ten ryb, jest mózg. Ja z chłopakami Szmalu trochę mózgu, save.com. Wchodzę na tą stronę, ziom, bo ja trochę mam szmalu, pęga w łapie.
Gragas. Troszeczkę może zmisplayował tutaj. Dobra, ale wiecie co, zdjąłem tarczę Malzaharowi. Wziąłem od niego Erkę, więc ogólnie troszeczkę tutaj dobrych rzeczy zrobiłem w tej walce.
Dokumencie, ale chociaż w głowie jestem w błędzie.
Szkoda, że padłem, no.
Moja kasa zapisana w
Ale tak naprawdę, no, swoje zrobiłem. Może ja zejdę. A przypresuję trochę. Padł! O kurwa. Dużo tych obrażeń, co? Powiem wam, że nawet się zdziwiłem. Nie sądziłem, że go wywalimy.
I całe ciało na niego kładzie.
I samu śpiewaka.
Ruszaj się, ruszaj się.
Dobra, zrekoluję, kupię się.
Na niego kładzie. Ruszaj się, ruszaj się, ty stary dziadzie. On bardzo zimny. Ona gorąca. On wcale nie chce. I całe ciało na niego kładzie. Ruszaj się, ruszaj się, ty stary dziadzie. I całe ciało na niego kładzie.
Autoska brakło. Jaki dzisiaj, powiem ci, ja jestem w szoku, 3 winy na razie. W sensie to będzie trzeci win. No myślę, że będzie. A rok to żegnałem stary jakimś lustrykiem typu 8 gier z rzędu. Nie zginie. Dobra, może tego nie wygramy, bo Gragas się obraził. Dobra, naprawdę kawał dobrego teamfightu tu był. Ja idę topa sfarmić. Ten tower to pierdolę, bo zajwują mnie i zginę. I widzicie, taka Janna nawet nie jest świadoma, że ja tego nie mogę obronić, ale ja wiem, dlatego jej nie słucham.
Angerfist. You already know. Punch you in your fucking face. Soon as I write this incredible song down, the decibel stomp down your chemical compound. I'm the king.
Dobra, spalony flash.
Soon as I write this incredible song down, the decibel stomp down your chemical compound. I'm the king.
Ale zostali wyjebani.
Mam R-kę za 10, R-ka za 10. Ile w ogóle mi Omen zablokował obrażeń? No, coś tam zablokował, jakieś 600 obrażeń, nie? Teraz Omen trochę się różni jednak od tego Frozen Hearta. No wiem, że musieli wyrównać różnicę między Omenem a Frozen Heartem, bo Frozen Heart wcześniej był po prostu chyba zawsze lepszy. A idę do drużyny. Oni beze mnie nic nie mogą zrobić i to widać. Chłop tripla zajął. Najwięcej i ten najbardziej useless Gragas, uwielbiam to. Kajsa ucieka, jak ten w nich wjechał. No dobra, niby zabiła, ale lepiej jakby zabiła Jona, ale dobra, zabija teraz dwóch. No i ma Barona. No elo, wygraliśmy grę. Kajsa, w miniony strzelałaś, no dobra. Ja mam Erkę, ale uważaj. Ogólnie zaczynasz team comp. My mamy zero frontline'u, bo Gragas oczywiście co? Ability Power se poleciał. Ja wiem, że nie mamy niby dużo apeków, no ale Kajsa to i tak tam trochę tego Magica wkłada, a oni i tak raczej by nie stakowali resist armora. Nawet tego nie robią. No to chodźmy tam. Dawaj go! Ale jestem tytanem na tym kamieniu. Dawać to, kurwa, robimy pewnie, że tak, jazda. Nie boimy się, nie boimy się, nie boimy się. Akshan? Dawaj go. Nie zabili? Zabili. To co, Baron? Ja mogę wyjść, jak chcecie. Ja wyjdę, ja wyjdę, bo mnie... Róbcie to, róbcie to. Myślisz, że uciekniesz? Chłopie, bez szans jesteś. Fleszuję. Na marne. I bomba. 430 armora i... Zobaczcie, jaki... Nic nie mogą mi zrobić. Ja mówiłem, że jeszcze zabłyszczę w tej grze, no i błyszczę już. No róbcie tego Drake'a, przecież, halo.
Ja ginę, no dobra, ale kupiłem czas, ile mogłem, ale oni wszyscy zginą. Ten Gragas to leczy, jak druid. Ucieczka, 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 ucieczka może, czy nie? A dobra, jednak nie. Tornadko Jany tutaj bardzo, bardzo dobre, muszę przyznać. Jak coś, to teraz nie czytam czatu za bardzo, ale to pewnie każdy zauważył. Ale to nie jest moje postanowienie noworoczne, tylko po prostu dużo się w tej grze dzieje. Chłop kupił Guardiana i już go stracił. To jest dobry znak. Albym wleciał w tego Malzahara. Mógłbym wejść, ale nie chcę. Moja Erka jest na wagę złota ogólnie. Naprawdę, na wagę złota jest. I on dostaje Erkę, ginie, nic nie robi. Uratuję Janę. Dla Jany to zrobiłem. Mimo że mnie obrażała i chciała mnie reportować, widzicie? Dobrym człowiekiem jestem jednak. To już nie wyjdzie dalej, bo jesteśmy... No nie jesteśmy w stanie tego pchnąć dalej. Nie jesteśmy. Chociaż ten Action tutaj upolował. No dobra, no to może midem w takim razie. Ajajaj, Kajsa zagubiona. No właśnie, sama to ona nie może tak sobie po rifcie się poruszać. Nie! Przegraliśmy se grę.
I hate to sail on this rotten tub. Leave her, Johnny, leave her. No grog allowed and rotten grub. And it's time for us, Johnny, leave her.
Tragedia. Spokojnie, mam gargoyla. Pyj! Bomba! Omen! No zrobiłem ile mogłem. No zrobiłem ile mogłem. Naprawdę, RK w trzech tu poleciała. Ale czemu Janna nie zrekolowała, to nie wiem. I zobaczcie, kto najwięcej pierdoli? Janna Gragas. Kto najbardziej obsysa? Janna Gragas. Ja? No dobra, ale ja to na streamie tylko. Klasyka. W ogóle Erkę Malzahara stankowałem nawet w tej walce. Dobra, wstajemy i walczymy dalej.
Nie piłem już 3 miesiące. Wieczko swędzi, kurwa, rana się nie zagoiła. Bardzo ciężko trzeba będzie wypływać. Myślałem, że się zaszyję i nie problem, ale demony w głowie
Soul. Wziął. No i trochę golda trzeba sfarmić. Level już mam. O! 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 Jest! Pytanie, po co screen? Właśnie, Berczos. I uświadomiłeś mi, że przecież są jeszcze logi po grze, które bardzo ładnie pokazują zachowanie tego człowieka. Mam pada jednak, no, jak się okazało, proszę bardzo. Czekajcie, jaki był skrót klawiszowy na screena, bo ja jestem głupi, przed chwilą go zrobiłem i wiecie co, już zapomniałem, bo zrobiłem to totalnie automatycznie. Kurde, nie pamiętam. Taki, żeby wyciąć kawałek. Windows Shift S. O właśnie, Windows Shift S. Ty, no nie działa. Windows Shift S. No, nie działa. Nie chce mi się print screena robić, wycinać. Tym bardziej, że... A nie, no mam screena. No dobra, to robię print screen. Nie działa właśnie Shift Win S. Właśnie przestało działać po pierwszym screenie, nie wiem. Dziwna sprawa, ale... To lat.
I mam pada jednego, proszę bardzo. Czekajcie, jaki był skrót klawiszowy na screenshot? Kurde, nie pamiętam. Taki zeby wyciąc kawałek. Windows Shift S. Ty no nie działa. Nu, nie działa. Nie chce mi się print screena robić.
Mamy tłumacza. Dziękuję za napisy tego, co mówię. Jakby ktoś był głuchy, to już przynajmniej wie, co powiedziałem. Że wszyscy głusi ludzie są ci wdzięczni bardzo. O! Solarowy Solar napisał ładnie. Wszyscy pisze 60, ale prawda jest taka, że nikt nie chciałby trafić na takie zoo. Szacunek się należy tylko za wyrzucanie śmieci. Wzorowy przywoływacz, elo, a no i JD. No i właśnie, o to chodzi. Że tak naprawdę nie chcielibyście, chłopaki, z nim grać. Tak jakbyś, wiecie co, no nie wiem, wszedł se na Facebooka, wrzucił swój obiadek na przykład, że tam sobie ugotowałeś i wchodzą ci kurwa tak tacy ludzie jak właśnie ten Gragas i cię od razu obraża i cię tyra. I po co taką nienawiść, złość siać? Nic się złego nie dzieje, wiecie, o co chodzi? To nie wiem, zła energia i nawet ja już trochę tym przesiąkłem, a dopiero co zacząłem. Lucjan K'Sante Eko. No to K'Sante, tak widzę, że tutaj największy kompromis między wami. No proszę bardzo. Wjeżdża kociak. Ale kurewska postać, ja pierdolę. Szkoda, że miałem Ghosta, a nie Flasha, widzowie. Skipnijmy to, proszę, skipnijmy to. Żółta... Nie, może nie żółta kartka, to po prostu uwaga, nie wrzucaj takich rzeczy. Ten Volibear, moim zdaniem, to się dość szybko przeterminuje. Nie, nie, nie. I teraz. Się zagrał.
Ale co tu się dzieje? I od razu pyk. Preszurę. Na mida. Tak się gra, widzowie, w tę gierkę. Jeżeli zrobi 1 za 1, to git. On go zabił. Good job, Graves. Ja jestem teraz nowym Krzysztofem, widzowie. Ta choroba mnie zmieniła, nowy rok mnie zmienił, teraz jestem pozytywny. Tak za bardzo się z nim nie mogę 1 na 1 bić chyba. Tak coś mi się wydaje, kurde. Sportowy Herald jest zły, no, ale niestety tutaj drużyna decyduje się na sportowego smoka. I okej, smok też fajny. Tylko tutaj wzięcie Heralda daje im niestety pierwszą wieżę. Ale no, okej, okej. Niech będzie. Wiecie, co ja robię? Warduję Heralda. Robi. Zrobił. Teraz będą mnie chcieli dejwować. Zaakceptuję swój los męczenny.
Uśmiechnięta buźka.
Uuuu. A dobrze, rozpędzony Grace, rozpędzona Akali, tego potrzebujemy. Ja p***le. Flash, Ignite, RK? Dobrze mówię? Brak butów tutaj się udziela. A niech Volibear bierze tą górną wieżę, drugą, bo widzę, że on puszuje dalej topa, niech on to bierze. Tu Varus niepotrzebnie idzie na górę, ta wieża na górze jest mało warta. No dobra, ale my bierzemy dwie wieże w takim razie, nie? Albo nie, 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 jednak nie. No to jedną wziął, Volibear wieżę wziął, a tu dalej będziemy bronić. Wydaje mi się, że ten Volibear jest dobry w tanków. Ta K'Sante to nie jest dobra odpowiedź w niego, nie? No nie! Ja p***le, źle zagrałem. Ja p***le. Nie.
Dobra. O kurwa, zagadałem się, ja p***le. Nie, odjebałem. Nie mogę, ja nie mogę, nie mogę. Ja nie mam podzielnej uwagi, nie ma, no nie mam podzielnej uwagi. Nie ma co się oszczędzać. Ereczka od razu w ogień poszła. Zamiast przyjść do mnie. Ale useless. No jest bot diff, duży. Ale też sobie pik tu wziąłem chyba. Może jakbym z Ignite'em grał, może. Też dałem się zaskoczyć na pierwszym levelu. No trochę błędów tu moich też jest, nie? SKT1 Distrumyk. Dziękuję bardzo. SKT1 Distrumyk. Śmieszny masz nick. Dużo fajnych rzeczy zawiera w sobie. SKT super, Dis też jest super. Streamowanie też jest super. Na razie was żegnam i do zobaczenia. Szczęśliwego, znaczy udanego nowego roku. Na razie widzowie. Papa, do jutra.